Prezydent Francji potwierdził transfer Kyliana Mbappe do Realu Madryt. Luka Modric opuszcza Królewskich i dziesiątkę po nim przejmie właśnie Kylian Mbappe. Piłkarz Chelsea po raz pierwszy od dwa tysiące osiemnastego roku został wybrany zawodnikiem miesiąca. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Liverpool odpada z walki o Mistrzostwo Anglii, B V B zdemolowane, Ajax Amsterdam w finansowych tarapatach, Harry Kane kontuzjowany, potrzebuje cudu, aby pobić rekord Roberta Lewandowskiego, a Granada z Piątkowskim i Jóźwiakiem spada do drugiej La Ligi. Osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. A BETFAN z okazji dzisiejszego wielkiego hitu, czyli meczu pomiędzy Lechem Poznań a Legią Warszawa, ma dla Was specjalną ofertę. Możecie zgarnąć freebet o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych za celne uderzenie w tym spotkaniu. Szczegóły, a także pełen regulamin tej promocji macie oczywiście na dole w opisie. Pamiętajcie także o tym, aby przy ewentualnym zakładaniu konta użyć kodu LANDRI. Życzę Wam udanej niedzieli i zapraszam do oglądania. Chelsea, pomimo tego, że ten sezon jest dla nich tragiczny, to dalej walczą o europejskie puchary i wczoraj udowodnili, że warto grać do samego końca. W meczu z Nottingham Forest przegrywali do osiemdziesiątej minuty, ale ostatecznie wygrali trzy do dwóch. W minucie siedemdziesiątej trzeciej gola na dwa do jednego dla Nottingham zdobył były zawodnik The Blues Callum Hudson-Odoi i było bardzo blisko, aby wychowanek Chelsea właśnie ich pogrążył. Jednak ostatecznie trafienie Sterlinga oraz Jacksona odpowiednio w osiemdziesiątej oraz osiemdziesiątej drugiej minucie dały im trzy punkty, dzięki czemu wskoczyli na pozycję numer siedem z dorobkiem pięćdziesięciu siedmiu oczek. Wielki krok w stronę wygrania Premier League poczynił Manchester City, który wczoraj zdemolował Fulham cztery do zera. Dwa trafienia Gvardiola oraz po jedynym Fodena oraz Alvareza pogrążyły gospodarzy, a piłkarze Guardioli dopisali trzy punkty i obecnie o dwa oczka wyprzedzają kanonierów. W walce o tytuł nie liczy się już Liverpool, który stracił nawet te matematyczne szanse na zajęcie pierwszego miejsca. Co ciekawe, to Alvarez trafił z karnego, którego chciał wykonać Gvardiol, jednak na prośbę Kyle'a Walkera oddał jedenastkę napastnikowi. Gdyby Gvardiol jednak postawił na swoim, podszedł do wykonania tego karnego i go wykorzystał, to byłby pierwszym obrońcą w historii Premier League, który to zdobył hat-tricka. Wydawałoby się, że finalista Champions League nie będzie mieć najmniejszego problemu, aby rozbić ekipę, która to ledwo utrzymuje się w Bundeslidze. No ale wczoraj to właśnie Mainz rozbiło B V B trzy do zera. Tak naprawdę po meczu było w minucie dwudziestej trzeciej, gdy to padła ostatnia bramka. A co ciekawe, w osiemnastej minucie Jason Klee wykorzystał fatalny błąd bramkarza, który piłkę podał prosto pod jego nogi. Wynik tego meczu, a także jeden punkt zdobyty przez R B Lipsk sprawił, że Borussia Dortmund ten sezon zakończy na pewno na pozycji numer pięć.
Początek tego sezonu w wykonaniu Ajaxu Amsterdam był po prostu tragiczny. I choć potem poprawili swoją grę, a w zimowym okienku transferowym sprowadzili Jordana Hendersona z Arabii Saudyjskiej, udało im się wskoczyć na zaledwie albo i aż piątą pozycję. Pewne jest, że wyżej już nie awansują, ale nie jest powiedziane, że jeszcze nie spadną, gdyż rywale tracą do nich zaledwie dwa punkty. Tym samym pewne jest, że nie zagrają w Champions League w kolejnym sezonie, co przekłada się na mniejsze zarobki, a tym samym kłopoty finansowe. Według Dawida Ornsteina, czyli znanego dziennikarza, sytuacja na klubowym koncie jest po prostu tragiczna i może w letnim okienku transferowym zmusić klubowe władze na wyprzedaż nawet pięciu piłkarzy. Mowa tutaj o wspomnianym już byłym zawodniku Liverpoolu, ale nie tylko, gdyż możliwe, że Bergwijn także zmieni klubowe barwy. Dwa dni temu Kylian Mbappe w specjalnym nagraniu ogłosił, że jest to jego ostatni sezon w barwach Paris Saint-Germain i po zakończeniu tego sezonu opuszcza klub z Paryża. Zapewne transfer do Realu Madryt zostanie ogłoszony po zakończeniu tego sezonu, a być może dopiero po zakończeniu Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dziennikarz Ramon Alvarez podaje, że francuski napastnik będzie występował z numerem dziesięć, który to otrzyma po Modriczu. Chorwat ma opuścić Madryt po zakończeniu tego sezonu, czym zwolni dziesiątkę, myślę, że godnemu następcy. Nastroje uspokaja jednak agent Luki Modricza. Na chwilę obecną nic nie jest jeszcze klarowne co do przyszłości Luki Modricza w Realu Madryt. W przyszłym tygodniu wszystko będzie dla nas jaśniejsze. Real Madryt jest ojczyzną Modricza i wspólnie zdecydujemy, co będzie najlepszym rozwiązaniem. Niezależnie od tego, co wydarzy się w najbliższych tygodniach, Luka Modric to żywa legenda Realu Madryt i to przez duże L. Dołączył do ekipy z Estadio Santiago Bernabeu dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Od tamtego momentu rozegrał pięćset trzydzieści meczów, zdobył trzydzieści dziewięć goli i zaliczył osiemdziesiąt pięć asyst. Opuszczał Tottenham mając dwadzieścia siedem lat i ani jednego trofeum na koncie. Obecnie po dwunastu latach przygody w Hiszpanii może pochwalić się dorobkiem dwudziestu pięciu pucharów. Prezydent Francji Emmanuel Macron rozwiał wszelkie wątpliwości dotyczące przyszłości Kyliana Mbappé. Podczas odpowiadania na pytania internautów na platformie X prezydent wyraził nadzieję, że Real Madryt zwolni Kyliana Mbappé na Igrzyska Olimpijskie, umożliwiając mu występ w barwach reprezentacji Francji. Chodzi dokładnie o to, że FIFA nie uznaje igrzysk za oficjalne wydarzenie międzynarodowe, a to oznacza, że tak naprawdę kluby nie mają żadnego obowiązku, aby zwalniać piłkarzy właśnie na ten okres. I właśnie z tego powodu pojawiają się obawy prezydenta. Jednak zarazem tymi słowami potwierdził, że kolejnym klubem Kyliana Mbappé będzie Real Madryt.
W Premier League nagroda dla piłkarza miesiąca to dość istotne wyróżnienie, które to w ostatnich latach przypadało piłkarzom wielu klubów, ale tylko nie Chelsea. Piłkarz The Blues, który jako ostatni zdobył to wyróżnienie, to Eden Hazard, który został nagrodzony za grę we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku. Wczoraj ogłoszono, że zawodnikiem kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku został Palmer, co sprawia, że jest on pierwszym piłkarzem Chelsea od pięciu i pół roku, który zdobył właśnie tę nagrodę. Wielkie brawa! Są coraz mniejsze szanse na to, aby Harry Kane pobił rekord Roberta Lewandowskiego wynoszący czterdzieści jeden goli w jednym sezonie Bundesligi. Już jutro Gwiazda Południa zagra z Wolfsburgiem, ale zgodnie z informacjami, jakie to na konferencji prasowej przekazał trener Thomas Tuchel, Harry Kane w tym momencie zmaga się z kontuzją pleców. Jeżeli faktycznie tak się stanie, to kapitanowi reprezentacji Anglii pozostanie do rozegrania tylko jeden ligowy mecz z Hoffenheim osiemnastego maja na zakończenie tego sezonu. W takim razie przystąpi do tego ostatniego meczu z trzydziestoma sześcioma golami na koncie i do wyrównania rekordu Polaka będzie potrzebował aż pięciu bramek. Wisła Kraków wygrała w dramatycznych okolicznościach mecz finałowy z Pogonią Szczecin o Puchar Polski, a właściciel klubu, czyli Jarosław Królewski, pochwalił się w mediach listem od prezesa Europejskiego Stowarzyszenia Klubów. Mówię o tym, gdyż prezesem tego stowarzyszenia jest sam właściciel Paris Saint-Germain Nasser El Khelaïfi. Como po remisie w ostatnim meczu z Cosenzą zapewnili sobie awans do Serie A. Tym samym po dwudziestu jeden latach zagrają ponownie na najwyższym szczeblu rozgrywkowym we Włoszech. Wielkie gratulacje, bo to olbrzymi sukces, a swój udział w nim miał sam Cesc Fabregas, który to od tego sezonu pełni w tym klubie rolę asystenta trenera. Hiszpan także w tym włoskim klubie zakończył karierę. Dokładnie pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przeszedł na emeryturę. Natomiast wczoraj stało się jasne, że Granada spada do drugiej La Ligi. Klub Kamila Jóźwiaka oraz Kamila Piątkowskiego nie ma żadnych matematycznych szans na utrzymanie się w najwyższej klasie rozgrywkowej w Hiszpanii. O spadku dowiedzieli się jeszcze przed rozpoczęciem meczu z Realem Madryt, gdyż Mallorca pokonała Las Palmas i utrzymała się w lidze właśnie kosztem Granady. Takie informacje nie pomogły im w rywalizacji z Królewskimi, którzy pewnie wygrali cztery do zera. Po raz kolejny cały mecz w bramce Realu Madryt rozegrał powracający po kontuzji Thibaut Courtois. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League mamy zaplanowany tylko jeden mecz, ale za to wielki hit, bowiem na Old Trafford Manchester United podejmie Arsenal. W Hiszpanii Cadiz kontra Getafe, Atletico Madryt, Celta Vigo, Valencia Rayo Vallecano, a Real Betis zagra z Almerią.
We Włoszech Lazio kontra Empoli, Genoa Sassuolo, Hellas Verona, Torino, Juventus podejmie Salernitanę, natomiast Atalanta zagra z A S Romą. W niemieckiej Bundeslidze Darmstadt Hoffenheim, Bayern Monachium, Wolfsburg, natomiast Bochum zagra z Bayerem Leverkusen. We Francji kilka ciekawych meczów: Montpellier kontra A S Monaco, Paris Saint-Germain zagra z Toulousą, a Rennes podejmie R C Lens. Natomiast w naszej polskiej ekstraklasie Puszcza Niepołomice, Warta Poznań, Widzew Łódź, Zagłębie Lubin. Natomiast o godzinie siedemnastej trzydzieści wielki hit Lech Poznań kontra Legia Warszawa. Na dziś to koniec. Dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, to będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie. Zachęcam do obejrzenia tego poprzedniego filmu, a tam mówimy o możliwym transferze Cristiano Ronaldo do Bayeru Leverkusen. Życzę Wam miłego, udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!